Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, działo się.
Z dużej chmury mały deszcz, można by powiedzieć.
Ja też w takich ciężkich warunkach wczoraj wracałem z Mazur.
Warunki były duże i prawie, prawie można rzec, wszyscy na tych warunkach, jeśli mówię oczywiście o polskich załogach, polegli. No, Kajetanowicz i Kajetan Kajetanowicz i Jarek Baran, wiadomo, urwane koło w sobotę zakończyło dobrą passę i zostali mistrzami, zimowymi mistrzami Europy, jak to podają. To już miejmy nadzieję, że będą wiosennymi, letnimi, jesiennymi. No niemniej no szkoda, no 6 punktów tylko utrzymali prowadzenie w Mistrzostwach Europy, ale gdyby dojechali od chociażby na drugim miejscu, to byłoby zdecydowanie lepiej. Średnio popisali się nasi juniorzy, ponieważ żadna załoga, ani Chuchała z Rozwadowskim, ani Zawada, ani Pieniążek z Gerberem nie skończyli, znaczy popisali się ładnym, ładnym saltem, natomiast no nie skończyli rajdu.
No jak to się nie popisali? No, Wojtek się popisał pięknym, pięknym saltem.
Zresztą z Wojtkiem będziemy jeszcze rozmawiali, bo Wojtek nas odwiedzi po rajdzie. Najlepszy z Polaków? Kamil Heller, który przyjechał z Butfilasem.
No tak, tak. Mamy załogę na podium.
Mamy załogę, znaczy załogę, no, półpolską mamy załogę, ale najlepszy z Polaków. Najlepsza polska załoga to Kabaciński.
To wiesz, jak przyznawaliśmy się do Bouffier, to możemy się przyznawać do Butwiasa.
Tak. Najlepsza polska załoga to Kabaciński i Dachowski w Subaru, bo początkowo w wynikach jako najlepsza polska załoga figurowali Jarosław Kołtun i Irek Pleskot, ale kara od stewardów, nie wiem szczerze powiedziawszy jeszcze do tej pory czego dotycząca, ale bardzo dużo czasu, bodajże 4 minuty dostali, więc ich to zepchnęło. No, Ogryzek i Wróbel, którzy na Janerze pojechali świetnie, tym razem też daleko. Kasperczyk, Syty, no, borykali się z awariami samochodu, zresztą posłuchajmy o jednej z takich sytuacji Tomek nam opowiedział.
Początkowo zła pozycja startowa, przecieraliśmy trasę, a później <laughs> na drugiej pętli, kiedy zaczęliśmy poprawiać czasy, pompa wspomagania niestety padła i nie przez ostatnie 8 km najdłuższego odcinka no, przyszło mi się zmierzyć z bardzo, bardzo ciężkim sterowaniem tego samochodu.
To rajd, ale do klasyfikacji klasyfikacjami, ale trzeba przyznać, że rajd był potwornie trudny.
Absolutnie tak, absolutnie tak.
Co widać byłoby chociażby po czasach Kołtuna i Kasperczyka, które uzyskiwali pierwszego dnia, kiedy otwierali, no to
Tak, oni mówili, że to nie ma szans, że to jazda w tych warunkach to w ogóle nie ma o czym mówić.
no i szybkość, z jaką jechały ośki wtedy, to bo nagle, więc jak te warunki jednak miały wpływ na jazdę.
No tak. Zmienność straszna, burza przechodzące, śnieżyca przechodząca w słońce, no rzeczywiście naprawdę odnaleźć się w tym, bo umówmy się, nie tylko polscy zawodnicy mieli pecha, <laughs> było mnóstwo innych zawodników startujących w tej.
No ale Breen się odnalazł.
Breen się odnalazł i pojechał spokojnie, wiadomo było, że drugiego dnia nie będzie walczył o wygranie drugiego dnia, bo no, liczył się większy cel, czyli wygranie rajdu. Świetnie w początkowej fazie jechał Aron Domżała z Szymonem Gospodarczykiem w klasie RC3, bardzo dobrze jechali, no ale przebita opona i koniec marzeń o dobrym wyniku, więc no cóż, mieliśmy większe nadzieje, ale no
Znaczy, ja uważam, że najważniejsze w tym wszystkim jest to, no bo oczywiście Kajtek to jest inna sytuacja, ale jeżeli chodzi o pozostałe polskie załogi, to tego typu rajdy i tego typu starty, pamiętajmy, to naprawdę podnosi poziom jazdy w Polsce, więc
Ale oczywiście, że tak. No doświadczenie, doświadczenie, jeszcze raz doświadczenie, inne trasy, trzeba sporządzić dobry opis, no nauka opisu, no to jest podstawowe rzemiosło. To
tam to ciężko było opisać, bo jak człowiek <laughs> patrzył, wszędzie biało.
ileż razy można powtarzać, że jakby nie sama prędkość w rajdach się liczy, tylko oczywiście umiejętność sporządzenia dobrego opisu. I gdzie się tego człowiek nauczy? No nie nauczy się tego na Michałkowej, ponieważ zna ten opis na pamięć. No więc no ja może mniej, bo się nie zagłębiałem, ale no rzeczywiście dobrze, że jest grupa, która chce się uczyć i chce startować dalej.
To my już znamy.
Miejmy nadzieję, że to zaowocuje sukcesami większymi niż na rajdzie Lipawy, chociaż ja bym aż tak strasznie nie narzekał na ten rajd.
Robert jeździł w Szwecji.
Robert jeździł w Szwecji, na razie niewiele wiemy, jednodniowe testy. Tradycyjnie jeździł samochodem treningowym, potem jeździł, troszkę ustawiał sobie auto już to rajdowe, no teraz trwa zapoznanie, no i od czwartku będziemy się zastanawiać, jak będzie w Szwecji. Miejmy nadzieję, że dobrze, ale o tym potem.
To dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękujemy.